Cudowna droga kobieto, jeżeli decydujesz się wstąpić w związek małżeński, jeżeli zdecydujesz się zrobić to na poważnie, to znaczy rzeczywiście chcesz, żeby twoje małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe, to możesz zwiększyć swoją szansę, żeby było zgodne i szczęśliwe i trwałe, jeżeli sobie odpowiesz na kilka pytań, czy ten facet jest rzeczywiście tym właściwym kandydatem. To znaczy, czy ty zachwycasz się nim, tym, co on mówi, tym, co on robi i tym, co on prezentuje. Czy rzeczywiście będziesz gotowa zachwycać się przez następne 20, 25, 30 lat i śmiać się z tych samych kawałów, które on już opowiedział 47 razy w ciągu ostatniego tygodnia wszystkim swoim znajomym? Czy będziesz gotowa robić dobrą minę za każdym razem, kiedy on zachowa się w sposób, jaki jest oczekiwany przez jego mamusię, a nie przez ciebie? Jeżeli jesteś gotowa oddać swoje życie w ręce faceta, wiem, że mnie wiatr zagłusza, dlatego mówię głośniej, w ręce faceta. Jesteś ta kobieta, która jest gotowa zachwycać się nim, niezależnie od tego, że on się nie zmieni. On się wcale nie zmieni i tak samo nie będzie miał czasu dla ciebie, dla twoich dzieci, jak teraz nie ma czasu dla ciebie, gdy idziesz z kumplami na piwo, bo piwo jest ważniejsze. Jeżeli jesteś gotowa pogodzić się z tym, że zawsze piwo będzie ważniejsze od ciebie, to nie znaczy, że to jest dobry moment, żebyś brała ślub. To znaczy, że jest to dobry moment, żebyś stwierdziła, że jesteś idiotką.